Nowaostrołęka.pl.
Jesteśmy na miodobraniu kurpiowskim. Witaj, jak masz na imię?
I nazywam się Janusz Załęski.
Janusz Załęski, cześć, witaj.
Cześć, witam.
Który raz jesteś na miodobraniu?
A pierwszy.
Tak, a skąd jesteś?
Yy, z takiej ma małej wsi Głaszewo, Cholewi.
Gdzie to jest?
Yy, wojewo województwo mazowieckie. Tam koło Ostrołęki tam.
Różan.
Róża.
Aha, to trochę się namęczyłeś, żeby tutaj dojechać.
No dokładnie, dokładnie.
On pieszo przyszedł.
Pieszo?
Pieszo.
Na pielgrzymkę.
Tak, na stopa.
Nie no.
I, i jak się tutaj bawisz?
A, zajebiście. Impre-
Jest, jest masa atrakcji, mówisz?
No dokładnie, dokładnie.
A co jest najlepsze?
Był na karuzeli na breakdance'u.
Wszystko, wszystko jest.
A, do, a miód jest dobry?
Nie, dobre to są dziewczyny.
A właśnie, a gdzie są te dobre dziewczyny?
Co tam się chowają?
Dobra, ale miodu próbowałeś? Kurpiowskiego?
Jeszcze nie.
Nie no, widać, że próbował gorzałki, ale miod chyba zero.
No miodu nie, gorzałki tak.
On to, wo- on to woli alkohol.
Tak, a czekasz na występ Roberta Janowskiego?
O, a to jeszcze on tu?
Tak, dokładnie.
Zakochałeś się w nim?
Nie.
Nie, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Na 35. miodobraniu spotkaliśmy bardzo piękne kurpianki i jakiegoś rodzynka, który nam tu niestety znikł. Które to jest wasze miodobranie? Kurpsianeczki.
Trzecie, tak.
Jesteście tu stąd, z Myszyńca?
Tak.
Należycie do jakiejś grupy folklorystycznej?
Tak.
A co będziecie robić? Podejrzewam, że będziecie występować na scenie, tak?
Tak.
I co będziecie prezentować?
Rajby. Kurpiowskie rajby.
Co to są kurpiowskie rajby?
E, oświadczyny, no.
Zaręczyny.
Oświadczyny, zaręczyny, ale to...
Tak? I kto się będzie oświadczał?
Nasz, no.
Młody, młody.
Jesteś panną młodą dzisiaj, a będziecie może śpiewać?
Tak.
A czy mogłybyście zaprezentować y, nutkę swoich e, talentów tutaj przed kamerą? Zaśpiewacie coś? Cokolwiek. Króciutko. Uwaga, kurpianki będą śpiewać.
Sowa w stodole siada i słucha, co kto gada. I wysłuchała dwoje młodziusieńki chłoboje, młodziusieńki chłobo. Dobro ja mamę miała, robić ni nie kazała. Jeszcze lepszego ojca kazał mi iść do tońca, kazał mi iść do toń. Idzę, córusiu, idzę, potańcuj ze i przyjdzę. Przyjdę tatulu w nocy, odprowadzone chłopcy, odprowadzone chłop.
Dziękuję bardzo świetnie, ode mnie brawa wielkie. No i co, życzę wam powodzenia i połamania nóg na scenie, no. Tak się życzy, tak się życzy. Tak się życzy, naprawdę, połamanie nóg. No dobra, to powodzenia i dziękuję bardzo za wasz piękny występ. To były kurpianki z Regionalnego Centrum Kultury Kurpiowskiej w Myszyńcu. No.
Y, Na Miodobraniu Kurpiowskim spotkaliśmy pana z piekarni kurpiowskiej Serafin, który ma na stole bardzo wiele przysmaków. Może mm, opowie nam pan o tym, co to za chleb, bo wszystko to jest inne. Niby chleb, ale każdy się różni.
W naszym asortyment- asortymencie mamy w tej chwili w granicach 14 rodzajów pieczywa regionalnego. E, Począwszy od żytniego na serwatce, skończywszy na razowej e, na liściu chrzanu wypiekanym lub nasz regionalny przysmak kurpiowski fafernuch.
Co to jest faferluk?
E, Fafernuch kurpiowski to jest ciasto chlebowe, marchewka, odrobinę miodu i pieprzu do smaku. Taka przekąska.
I, i macie to tutaj?
Tak, tak. To są tutaj w tym, w tym małym koszu.
Aha, czyli to są, to są te malutkie, malutkie zapiekanki.
To w...
A to jest y, kurpiowski chleb ze smalcem, jak się nie mylę?
Tak, to jest pajda ze smalcem i z ogórkiem małosolnym.
Aha, i co najlepiej do tej pory schodzi? Bo patrzę, że przerzedzone dosyć jest stanowisko.
To znaczy sporym zainteresowaniem cieszą się razowe na miodzie na liściu chrzanu wypiekane.
Mhm, a chleb ze smalcem, pajda?
Też sporo. No dzisiaj jedyny mankament e, miodobrania to jest pogoda i błoto przed nami.
Dobra, to zapytajmy.
Jasne. Dlaczego No ty jesteś bardziej medialną osobą.
E, Przy stoisku, przy stoisku z alkoholami kurpiowskimi? Przy stoisku z alkoholami, z, z chlebem ze smalcem spotkaliśmy, spotkaliśmy dwie panie. Jak macie na imię?
Maja?
Martyna?
Widziałem, że próbowałyście tych wyrobów. Czy to jest alkoholowy wyrób?
A nie widać? <laughs> tak, to jest alkoholowy wyrób.
I jak smakowało?
Dobrze.
A skąd jesteście?
Stąd!
I zawsze na miodobranie przychodzicie i pijecie?
I się upijam. Tak.
Tylko od 18 roku życia.
Oczywiście.
Czyli ile?
No lata!
Dwa lata, tak, dwa.
No dobra, i te wyroby wszystkie wam smakują. Czy to jest pierwsze wasze stoisko, czy byliście, byłyście, przepraszam, też na innych?
Nie, to jest, to jest takie nasze...
Bo nie wierzę, że na jednym stoisku się tak zawiałyście, no.
Nie, nie zawiałyśmy się jeszcze. Jeszcze nie.
To byłyście też na innych, jadłyście chleb ze smalcem kurpiowskim?
Nie, tutaj, tutaj, prób- tutaj próbowałyśmy i jest naprawdę...
Aha, chociaż wy jesteście z Myszyńca, to w sumie takie rzeczy macie na co dzień.
Nie, nie jesteśmy alkoholiczkami.
A nie mówię o alkoholu, ale jest chleb ze smalcem na przykład.
A, tak, tak. My sobie tak e, lubimy zrobić chleb.
Lubicie to, a nie nudzi wam się to kurpiowskie żarcie?
Nie.
Na pewno?
To niech pan spróbuje.
Nie, ja próbowałem, jest bardzo dobre, naprawdę.
No właśnie, tak jak przyjdzie naleciałość, to można sobie zrobić i...
Czyli wszystko jest pod łokieć.
Tak, pod łokieć.
Dziękuję bardzo. Weź się proszę. Jak smakowało?
Super.
A co to, co to było?
No, sosnowa.
Sosnowa i próbował może pan innych gatunków?
No na razie nie.
A zamierza pan?
No zobaczymy, na razie tylko
No właśnie, co z mioduszką? Spróbujmy, spróbujmy mioduszki, zapytajmy jak to.
sosnowa.
Jak?
Super. Ma moc.
Ma moc, lepsza od jałowcowej?
No, no na pewno.
Sos sosnowej, sosnowej, przepraszam.
No, no mocniejsza na pewno.
Ale dobra.
Dobra.
Kurpiowski wyrób zawsze najlepszy. Czy jesteście panowie stąd?
Lekarstwo. No tak, tutaj, Barnowo.
Aha, to macie to na co dzień praktycznie.
No jak brak, to się kupi.
<laughs> Dziękuję bardzo. Miodobraniu oczywiście nie mogło zabraknąć miodu, który jest w samej nazwie miodobrania. Mm, Jak schodzi wam ten miód? Widzę tutaj miód gryczany, miód malina plus gryka, są jeszcze różne rodzaje. Naprawdę tego dużo.
Dlaczego tak dużo?
N- Nie, mówię, że naprawdę tak dużo. Czy dobrze to wszystko schodzi?
Dużo jeszcze, bo w tym roku jest małe miodobranie, bo niektórych miodów w ogóle nie będzie, na przykład lipowego nie będzie, akacjowego i spadziowego. Ze- No, nawałnice przeszły przez Polskę i po prostu y, te kwiaty po prostu nie, y, tego nie wydawały pyłków.
A dlaczego? Mhm.
Także to ciężko jest w- w tym roku z miodami, no i oczywiście jest mniejsza ilość.
Czyli jest biedniej niż w ubiegłym roku.
Biedniej, biedniej, dlatego prawdopodobnie miody pójdą na, na zimę w górę. Nie wiadomo jak, na przykład u nas, bo ja, my jesteśmy z Podlasia, w ogóle jesteśmy z Łomży.
Z Łomży.
Z Łomży. A mamy pie- pasiekę nad Biebrzą, nad Narwią i tam po prostu mniej jest e, tych e, użytków, które po prostu pszczoły e, potrafią z- zbierać nektar z, te, z, tych, z tych roślin. Także na przykład w tym roku na wiosnę był miód wierzbowy i z mniszkiem, to był urodzaj.
Mhm.
I na leśny miód, to znaczy malina z kruszyną też. Ale już miody, które, jak to się mówi, są e, w połowie lata, to znaczy lipa, gryka, już są mniejsze zbiory.
Mhm. A jakie właściwości ma ten miód, który widzimy tutaj? Bo na pewno miód ma właściwości lecznicze, ale czy to wszystko, czy to mm, stwierdzenie odnosi się do każdego rodzaju tego miodu, które panie mają?
To tak, zaczynamy od tego, od rzepaku. Rzepak to jest na serce.
Myszyńcu. Ja teraz chciałbym zaprosić
Te są ten miody wierzbowy i z miszkiem na górne drogi oddechowe.
Panie Zdzisławie.
E, Leśny to jest miód malina plus kruszyna to jest miód rozgrzewający.
Rolniczego
I teraz tak, lipowy to też jest oczywiście rozgrzewający, a te miody to na przykład jak greka, to jest na wszystko, na serce, na przeziębienie, dla cukrzyków jest dobry i w zależności od tego, te miody ma- są bardziej wartościowe, te ciemne miody późniejsze. Te miody wiosenne są mniej wartościowe, no ale jak każdy miód, nie? Powoduje to, że jak spożywamy w dużych ilościach i często, to wpływa na zdrowie, nie musimy antybiotyków brać. Próbujemy mocniejszych?
Spróbujmy. A co to znaczy mocniejszy?
Ostrzejsze miody.
Okej.
To jest malina plus gryka. O, tak wygląda.
No każdy jest dobry. Dla mnie miód to miód. Każdy jest świetny, każdy jest słodki. Ja lubię słodkie.
Ostry miód, gryczany. To będzie, pokażemy jak to wygląda. O tak, miód gryczany.
Mhm.
Niektórzy uważają, że pachnie skarpetkami.
Taki ma dziwny zapach. A teraz y, pan spróbuje no miodem gryczanym, bo gryka ma taki właśnie specyficzny zapach.
Pa pachnie miodem gryczanym.
Tak, żeby nie przedłużać, poprosimy tutaj na scenę wyróżnione gospodarstwa, a są nimi
Jest różnica?
Wow!
gospodarstwo
Aż,
Co nie?
agroturystyczne Elan, czyli
aż, aż pali troszeczkę.
I to są miody tak zwane ostre, mają ostrzejszy smak, bardziej wyrazisty.
Mhm.
Niektórzy uważają, że tylko gryka to jest miód,
Eugeniusza Dreszka, który jest
a pozostałe to są dżemy. Tak niektórzy uważają. I lubią tylko właśnie takie miody ostre.
Nowaostrołęka.pl.